Witam Was serdecznie w pierwszym odcinku nowej serii na kanale Quloo Edyta versus Sztuczna Inteligencja. I dzisiaj poznamy jeden, jedną właściwie z nich, jest to Midjourney. I dowiemy się, czy sztuczna inteligencja jest w stanie zaproponować nam fajne inspiracje paznokciowe na paznokciach. Czy będzie dobrym narzędziem, który pomoże w pracy stylistki paznokci? Sprawdźmy, jak sztuczna styliza-, sztuczna inteligencja widzi stylizację paznokci w wersji graficznej. Mamy tutaj przed sobą Midjourney. Jest to jeden z typów sztucznej inteligencji. Ona nie pisze tekstów na przykład, tylko tworzy grafiki. Jednak stworzy grafikę taką, którą chcesz, pod warunkiem, że dobrze jej to wytłumaczysz. Ja się na tym nie znam, to jest dla mnie nowość. Wiem, że coś takiego istnieje. Chciałabym zwrócić uwagę naszych widzów, że coś takiego powstaje i już działa i może posłużyć jako pomoc wielu z wam, z was. I przygotowałam sobie już wcześniej różne propozycje, co mogę wpisać do tej oto Schmidt Midjourney, licząc na to, że wyskoczą fajne inspiracje na wzorki na paznokciach. Już wcześniej troszeczkę porobiliśmy takich rzeczy, tylko musicie pamiętać, że jeżeli wpiszecie hasło, nie, może nie, że źle, tylko trzeba być bardzo precyzyjnym, bo jak nie będziesz precyzyjnym, to ci wyskoczą bardzo dziwne rzeczy, wręcz bym powiedziała momentami psychodeliczne. Szczerze, nie wiem, jak to opisać, co ja tu, co ja patrzę, nie? Tu tylko widzę, że jest krótka, ale balerina, to bez dwóch zdań. Tak jakby y, paznokieć u stopy odrośnięty za, za długi, ale to jest chyba palec, rozumiecie, nie? Jest taki miszmasz, więc trzeba odpowiednio dobrać komendę. Tu już jest troszeczkę lepiej, bo z tego obrazu jeszcze by szło coś ogarnąć. Jeszcze by tam, można by to odmalować. Znalazłam też profil paznokciowy, który korzysta z tej sztucznej inteligencji. Nie wiem, na jakiej zasadzie, jakie wpisuje komendy, jednak jej paznokcie wyglądają, w sensie jej propozycje, jakie ona otrzymała, wyglądają bosko, bardzo nieprawdziwie, znaczy, nierealist-, znaczy realistycznie, ale z drugiej strony widać, że to jest coś, coś jest nie, coś jest nie halo na niektórych propozycjach. Jest to Jimi, Jim, Jim, Jim Nail? Boże, nie wiem, jak to wypowiedzieć. W każdym razie też tak chcę i też dzisiaj zaproponuję sztucznej inteligencji, żeby mi coś zaprojektowała.
Pierwszą propozycją będzie coś, co wymyślił Paweł, twarz dziesięciu najbardziej wpływowych osób na świecie, jako zdobienie na paznokciach. Zobaczymy, czy tak krótki tekst, tak krótka komenda wystarczy i co tutaj nam powstanie. Wygenerowała nam Midjourney paznokcie. To w ogóle nie wygląda na paznokcie w prawym górnym rogu. W prawym dolnym rogu to raczej wygląda na jakieś nakładki na paznokcie. Tu mamy też jakieś nakładki na paznokcie. Jedynie co to ta propozycja faktycznie może wyglądać, ale też jakoś dziwnie, tak jakieś nakładki na sam, na sam czubek wolnego brzegu. No tutaj poleciała sztuczna inteligencja, bo to była komenda najdrożej wylicytowane rzeczy na świecie jako zdobienie na paznokciach. Okej. A, no to, to, nie dziwo, to nie dziwota, ale zobaczymy, jak tę drugą opcję zrobiła. O, proszę Państwa, druga opcja z tymi najbardziej wpływowymi twarzami na paznokciach. Nie wiem, czemu na palcach też są te wpływowe twarze. Tego nie rozumiem, jak nie było takiej komendy. Okej. Najlepiej to wszystko wygląda, jeżeli chodzi o paznokcie lewy górny róg. To jeszcze by faktycznie szło odwzorować, ale nie jest to jakoś ładne. W sumie prawy górny róg też by szło odwzorować, bo to już takie gotowe są, no tak siatka tylko na to i buch na tipsa. Jeżeli chodzi o prawy dolny róg, to to wyglądają już nawet nie jak krótkie, ale szpice, ale jak y, kurze szponki. Za to lewy dolny róg, paznokcie wyglądają ładnie, ale twarze są na palcach, a nie na paznokciach. Ale mimo wszystko też jest taki owalny kształt, też by to szło jakoś tam odwzorować na paznokciu. No, jest to ciekawe doświadczenie. Zobaczmy, co Hania wymyśliła. Długie, realistyczne paznokcie. A, mają, y, mają świecić jak latarka te paznokcie. Piękne, długie paznokcie, y, pokazane od góry. Realistyczne oczy, grafiki o, oków, grafiki oczu na paznokciach. To, to, to ma potencjał. Obawiam się, Hanno, że to... Chociaż te... Tak sobie to wyobrażałaś? Wiesz co, jak... Y, wiesz co, ja tu z Hanią gadam. No chyba te z prawego dołu najbardziej chyba y, są takie, jak miały być. Widzicie, no jak, jeżeli za mało szczegółów podacie, to potem też no, już nie bywa. Dobra, to były te pierwsze. Teraz trzeba poszukać tych drugich. O, mamy. Piękne, długie paznokcie od góry, realistyczne oczy, grafiki o, oczu. Ale no, gdzie te oczy? Gdzie te grafiki oczu?
Trzeba się tego nauczyć. Motopotencjał. No, szczerze powiedziawszy, takiego kształtu jeszcze nie widziałam na paznokciach u nikogo. Bo to niby to owal, yy, ale sam czubek. Co, o co tu chodzi, nie? O co tu chodzi? Czy mój umysł by był w stanie coś takiego wymyślić? Nie wiem. Lecimy dalej z kolejnymi propozycjami. Kolejne propozycje należą do mnie. Ja po prostu poprosiłam o realistyczne paznokcie ze wzorkami y, y, różowego, <laughs> różowego księżyca i świecącymi gwiazdami. I boję się, co dostanę, nie? Drugą propozycję to chciałabym realistyczne paznokcie ze wzorkiem krajobrazu y, różowego jeziora i zielonego lasu. Róż i zieleń. Tak sobie wymarzyłam i zobaczymy, jak moje wymarzone paznokcie widzi sztuczna inteligencja. Ty kurde! Zajebiste! No to idzie odwzorować. Nie no, te lewy dół mi się bardzo podoba. Prawy też, ale prawa góra chyba najbardziej mi się podoba. To był taki jakby cień szarości. Kurde, no te są fajne. Tu jestem w szoku. Zobaczymy ten, ten drugi. Las i rzeka. Jak będzie wyglądać na paznokciach. Wzięłam takie proste rzeczy. O kurde, proszę państwa. Wow, piękne. Piękne. To chcę odmalować. Piękne. O kurde, jak w landscape, tylko taki jeszcze bardziej zaawansowany landscape. Nagrywam wam kurs. Godą wam. Piękne to jest. I już ładnie kolorystyka dobrana. Ale gdzie ta różowa rzeka? Chciałam różową rzekę. Ładnie to wygląda. Tu jeszcze jakiś, kurde, nie wiem, list, czy pieron wie co, kamienie jakieś takie. No to jest, to, to, to mi się podoba. To by szło odwzorować. I już widzicie od razu na pięciu paznokciach, jak to wszystko wygląda. Na przykład klientka poprosi o migdała czerwonego z takim i z takim wzor-, wzorem. I ty wpisujesz szybko klientce i robisz jej taką symulację w salonie, jak na jej dłoniach by to wszystko się prezentowało. Może niekoniecznie jej dłoniach, ale ogólnie jakby to wszystko się prezentowało na, na paznokciach, to co ona sobie wymyśliła, nie? I ma klientka cztery propozycje i malujecie. Deal with that, nie? Dobra, lecimy dalej, bo jeszcze mamy kolejnego członka teamu, który też jest ciekawy, co sztuczna inteligencja, jakby to powiedzieć, wypluje. Przemek, zdjęcie ręki z paznokciami w kształcie pizzy i krótkie, ale szpice w wersji angielskiej. Zobaczymy. No i powiem wam, tutaj też mamy, kurde, gotowe, fajne wzorki na paznokciach. Kurde, szłoby się tym zainspirować. Te na dole też. Jak najbardziej jesteśmy w stanie to zrobić, takie wypukłe rzeczy. Dziwnie te ręce są <laughs> jakoś ułożone, ale ogólnie jesteśmy w stanie to odwzorować na paznokciach. Myślę, że tak. Prawą stronę jak najbardziej, lewą stronę To, co na paznokciach? Myślę, że bez problemu. Tylko nie rozumiem, co to ma wspólnego z pizzą, ale dobra. A nie, aha. No ale na paznokciach nie ma pizzy, więc kurde, jestem ciekawa, jak, jak zrobi krótkie, ale szpice. Nawet sztuczna inteligencja wie, że nie można wyrzynać krawędzi dolnych i ich nie wyżyna. I to nie są wcale krótkie, ale szpice, tylko to są średnie, ale szpice, więc sztucznej inteligencji tutaj nie zagniesz, no. Ale obawiam się, że sztuczna inteligencja nie wie, o co chodzi w naszym powiedzeniu krótkie, ale szpice. Dobrze, to były propozycje Przemka. Teraz sprawdźmy. Krystka propozycje będą się prezentować. Kurde, Krystek, tyś tu zaszalał. Co? Wygeneruj zdjęcie paznokci z krajobrazem Polski. Wygeneruj długie paznokcie z przedmiotami z gry Wiedźmina. Mhm. Z krajobrazami Polski! Ty faktycznie! Czy ktoś poznaje swoje miasto? Szczerze powiedziawszy, nie wiem, gdzie to może być. To by było ciężko troszkę namalować. Dużo szczegółów, drobnych rzeczy. Trochę to by było zbyt mocno skomplikowane do namalowania, ale jest to ciekawe, no. I nie jest to niewykonalne. To bez dwóch zdań. Tylko czy to tak faktycznie się z Polską kojarzy? No nie wiem. Tu mamy kolejne inspiracje. Jakie w Wiedźminie paznokcie wiedźmińskie z, z rzeczami z Wiedźmina. No to są zwykłe paznokcie, ale są jakieś malunki wiedźmińskie. Tutaj mamy nakładkę na pięści. Ta w tle to trochę jak Cirilla wygląda, ale to raczej nie ona. I to jest chyba jakby nakładka. Tutaj znowuż mamy na dole, i to mi się chyba najbardziej podoba, bordowe paznokcie z jakimś metalowym wzorem na paznokciach. Cały design jest zrobiony, bo tu mamy jeszcze jakieś takie rysunki czy nakładki, pierun wie co. Te z lewej strony, o, to by szło odwzorować na paznokciach nawet, ale nie podoba mi się to wizualnie. Ale jest to ciekawe, to jakieś szpikulce wystające, to już szaleństwo. Trzeba po prostu najlepiej, z tego co zauważyłam, zawierać słowo, że realistyczne to ma być, a nie jakieś takie, widzicie, nierealistyczne. No i drugie paznokcie. Jakie według sztucznej inteligencji nosiłaby paznokcie Lara Croft? Czemu u sztucznej inteligencji paznokieć zaczyna się w tym miejscu? Nie, czekaj. Tego nie sposób zrozumieć, bo to jest tak paliczek i to jest paliczek. Paliczek w paliczek wchodzący i z obydwu stron jakby pazno...
Mój mózg tego nie ogarnia. Wiecie, jak to Tomb Raider, Lara Croft, czyli archeolog buszująca po kryptach. I to wygląda tutaj jak napisy wyżłobione, wyrzeźbione, wyżłobione. Gdzieś tam na jakimś arkofagu, dobrze mówię? Arkofagu? No, to, to pasuje. A tutaj zwykłe, krótkie, czarne paznokcie. Tylko jakieś ala pierścionki, więc tu bardziej sztuczna inteligencja poszła w biżuterię, a nie w paznokcie. Ciekawe to. Zdecydowanie dzisiaj wygrywają z krótkie, ale szpice Przemka i krajobrazy też robią tutaj robotę. To naprawdę wygląda bardzo realistycznie, więc nie mogę się doczekać następnego odcinka, co przyniesie ciekawego. Już wiem mniej więcej, jak wpisywać komendy, więc tylko działać. Do zobaczenia w następnym odcinku. Pa, pa! Podziel się w komentarzu swoją propozycją, którą moglibyśmy wygenerować w następnym odcinku dzięki czatowi.